Auf, zu, auf, zu, auf, zu.
Rozkręcone, zakręcone, rozkręcone, zakręcone. Termostaty to temat sporny w każdym domu, dlatego właśnie o tym będziemy rozmawiać.
Heizkörperthermostate, ein Streitthema in jedem Haushalt. Um die geht's heute. Thema sind Geisterschein.
Zdania na ten temat są podzielone. Termostat otwarty czy może zakręcony?
Heizungsthermostate voll auf oder zu. Die meisten sind es gewohnt, die Heizungsthermostate eher mittel oder auf Zukunft einzuhalten.
Większość ludzi jest przyzwyczajona do ustawiania termostatu na środkowym lub trzecim poziomie. Jak powinno to prawidłowo wyglądać, Marco?
Ist es denn normal? Naja, grundsätzlich ist es eben so, dass wenn der Thermostat oder auch das Raumthermostat der Fußbodenheizung auf aufgestellt wird, die Wärmepumpe beziehungsweise auch andere Heizgeräte in der Vorlauftemperatur reduziert werden können, weil man eben einfach dieser Handbremseneffekt eintritt.
Otóż w zasadzie jest tak, że jeżeli termostat grzejnikowy czy pokojowy jest ustawiony na wartość maksymalną, to można obniżyć temperaturę zasilania pompy ciepła czy innych urządzeń grzewczych, aby usunąć efekt tak zwanego hamulca ręcznego. Wyobraź sobie, że jedziesz za szybko autostradą i zamiast puścić pedał gazu, chciałbyś zwolnić zaciągając hamulec ręczny.
Das bedeutet, wenn du mit deinem Auto auf der Autobahn fährst, Vollgas gibst, dann fahren darfst, drehst du die Handbremse quasi einfach an, ohne das Gaspedal loszulassen.
Analogicznie działa termostat, jeżeli ustawisz wysoką temperaturę zasilania źródła ciepła, a termostat będzie praktycznie zakręcony.
Genau das wäre da Thermostat dasselbe, wenn du beispielsweise hohe Vorlauftemperatur fährst und das Thermostat auf eine ziemlich niedrige Einstellung runterdrehst. Das heißt, beim Einbau einer Heizungsanlage
Czy oznacza to, że parametry urządzenia grzewczego powinny pozostać w ustawieniach fabrycznych?
Nein, weil die Werkseinstellung ist so gewählt, dass das Gebäude auch in allermeisten
Nie, ponieważ ustawienia fabryczne są tak stworzone, aby urządzenie ogrzało każdy albo prawie każdy budynek.
Und die Werkseinstellung ist somit eben auch in vielen Fällen einfach hoch und definitiv an das Gebäude und das Nutzerverhalten angepasst.
Dlatego w wielu przypadkach te ustawienia są zbyt wysokie i muszą być dostosowane do konkretnych potrzeb.
Das heißt, wenn ich die Heizungsthermostate immer auf etwas
Czy to oznacza, że jeżeli zostawię zakręcone termostaty, mając na przykład kocioł gazowy, to zaoszczędzę gaz?
die durch Eben nicht, denn wenn, ich sag mal einfach die meisten Räume im Gebäude auf eine vernünftige Temperatur gehalten werden oder gebracht werden, dann werden andere Räume sicherlich zu warm.
Nie do końca. Powiedzmy, że jedne pomieszczenia są ogrzewane do optymalnej temperatury, a inne przy rozkręconym termostacie będą zdecydowanie zbyt ciepłe.
Vergleich Schlafzimmer, Wohnzimmer.
Przykład sypialni i salonu pokazuje, że istnieje potrzeba sterowania temperaturą pokoi osobno.
Und aus dem Grund brauche ich natürlich die Möglichkeit, meine Räume auch separat regeln zu können, aber eben, wie gesagt, vom Vorteil ist es, die Vorlauftemperatur vom Haus aus zu reduzieren, die allermeisten Thermostate voll aufzudrehen und wirklich nur in den Räumen, wo ich es kühler haben möchte, dann etwas einzudrosseln.
Ale jak już wspomniałem, korzystniejsze będzie zmniejszenie temperatury zasilania na urządzeniu. Zalecane jest otworzenie wszystkich termostatów, a zakręcanie ich tylko tam, gdzie chcemy mieć chłodniej.
Gibt es denn eine Möglichkeit,
Czy istnieje rozwiązanie, aby użytkownicy końcowi mogli lepiej zrozumieć i śledzić ogrzewanie swojego domu?
Anlage besser zu können? Ja, die Möglichkeit besteht.
Tak, istnieje taka możliwość, na przykład poprzez nasz Wolf Link Home, który może być zainstalowany w jednostce wewnętrznej pompy ciepła lub w kotłach gazowych i olejowych.
Beispielsweise durch unser Wolf-Link Home kann in der Inneneinheit der Wärmepumpe verbaut werden, aber auch bei Öl- und Gasgeräten zum Einsatz kommen. Mittels unserem Wolf-Link Home kann eben ein Fernzugriff erfolgen.
Nasz Wolf Link Home daje też możliwość zdalnego sterowania ogrzewaniem.
Hier, der Fachhandwerker kann aus der Ferne, wenn er die Freigabe vom Endkunden bekommt, auf die Anlage zugreifen und somit anfangs bei Inbetriebnahme beispielsweise der Wärmepumpe die Temperaturen niedriger regeln und sollte es dann zu kalt sein, die Temperaturen aus der Ferne wieder erhöhen.
Oznacza to, że także instalator ma dostęp do systemu. Dzięki temu w momencie, gdy klient chce zmienić temperaturę zasilania, instalator może to zrobić z drugiego końca kraju, w momencie, gdy w domu jest za zimno lub za ciepło.
Das heißt, er kann darüber auch eine Fernwartung durchführen.
Oznacza to, że może on również przeprowadzać zdalną diagnostykę.
Vielen Dank, Marco. Vielen Dank euch fürs Zuschauen.
Dziękuję Marco, dziękuję wszystkim za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.
Bis zum nächsten Mal.